Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na głównej serii. W dzisiejszym odcinku lecimy sobie z siewem soi, tak jak już widzicie na, mamy ustawione. Ale zanim zaczniemy jeszcze tak na stałe całkowicie odcinek, chciałem Was zachęcić do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku. Mam nadzieję, że odcineczek będzie Wam się podobał i że chętnie go obejrzycie i pomożecie w rozwoju tego kanału. Was to nic nie kosztuje, a mi pomaga w, roz- w rozwoju. Dobra, więc ustawiamy się i lecimy sobie. Dzisiaj sobie działamy tym, tym John Deere'kiem, bo zazwyczaj y, działamy sobie y, Deutz-Fahrem, ale dzisiaj y, lecimy John Deere'em. Tak stwierdziłem, że no dla odmiany, bo zazwyczaj te cięższe prace, jak siewy, takie rzeczy robię sobie tamtym ciągnikiem, bo jest mocniejszy. No ale y, dzisiaj możemy sobie pobawić się trochę John Deere'kiem. Dobra, ja sobie ustawię tutaj G P S a. Ej. Żeby nie robić mijaków. No i lecimy z tematem. A może my coś z kabiny podziałali. Yy, więc tak, no to jest chyba, to jest ostatni siew, jaki robimy w tym sezonie. Więc będziemy przechodzić pomału do, do nawozów, gdzie trzeba. Yy, i zostanie nam tylko, yy, zostaną zbiory. No wiadomo, w międzyczasie jeszcze będziemy robić kiszonkę z trawy, bo jest nam potrzebne dużo, duża ilość kiszonki jest nam potrzebna, więc będziemy robić kiszonkę z trawy i yy, no prawdopodobnie za dwa miesiące będziemy działać z kiszonką. No ale to jeszcze zobaczymy, bo co dwa miesiące chyba można było zbierać trawę z tego, co, co mi pamiętam. Bo dawno, tak naprawdę dawno nie robiliśmy yy, nic z trawą, więc też właśnie nie do końca pamiętam, jak to było. A będzie git czy nie będzie git? Jest git, tylko żebym nie zjechał za bardzo, za blisko. Tutaj też muszę sobie poprzeczniaka zrobić, no bo inaczej nie dam rady funkcjonować tak naprawdę. Yy, bo nie, nie będę, będę miał problem z zawracaniem.
Dobra, jedziemy. Więc y, siewnik w dół i lecimy. Powiem wam, że ten siewnik to jest y, najlepszy, jak na razie no, sprzęt y, do, wystarczający, ale będziemy niedługo zmieniać na pewno siewnik, bo będę chciał y, ogarniać sobie będę chciał ogarniać sobie szybciej trochę te siewy, więc będziemy musieli y, zmienić ten siewnik, tylko nie chcę tych pieniędzy wydawać, które mamy, bo chciałbym y, kupić pole, jeśli będzie coś ciekawego w tych pieniądzach do zakupienia, czyli patrzę, myślę nad polem czterdzieści dwa, y, nad polem pięćdziesiąt, pięćdziesiąt trzy, czy tak, pięćdziesiąt trzy, możliwe, albo czternaście. No zobaczymy, co na nich się pojawi, bo reszta jest dla mnie jak na razie za y, zbyt y, droga i no i nie, nie stać mnie po prostu na nie na razie. No ale myślę, że w późniejszym czasie uda się zakupić więcej pól, no ale póki co chciałbym właśnie te pola sobie kupić, żeby móc no móc poszerzać troszkę, przyspieszać te y, zarobki, no bo im więcej pól, tym więcej kasy, no proste i logiczne. Więc y, będziemy, na pewno z tym będę sobie działał. Dobra, ja puszczę sobie tutaj, no musimy przejechać niestety po, tutaj obok G P S-u. Ja sobie tak pojadę, żeby tylko y, wyrównać się z G P S-em. No a później będziemy lecieć sobie dopiero z G P S-em równo, no bo tak, taki cieniutki pasek potrzebujemy zrobić. No niestety te pole jest nie, nieforemne pod ten siewnik, więc no muszę tak, tak niestety muszę zrobić. Eee, co chciałem wam więcej powiedzieć? No zwierzęta mamy ogarnięte na, jak na razie. Eee, nie wiem, czy mam coś w ogóle w produkcji eee, tych tkanin. Tak, wełny coś mam, więc tam się produkuje. No, mam nadzieję, że niedługo w końcu dorosną mi te moje yy, owce. No bo nie oszukując się, chciałbym, żeby ruszyła też ta yy, przędzalnia ostro. A jak na razie jest z tym problem, tak naprawdę. Dobra. Yy, lecimy sobie już do, G P, do G P S-u, no bo yy, chcąc nie chcąc, no musimy, będzie dużo łatwiej. Wystarczy mi chyba nasion. No nasion mamy też nakupionych trochę. Yy, nasion i nawozu, więc jest duży, dobrze, bo mamy na przyszłość. Ale powiem wam, że zastanawiam się, czy nie nawieść yy, gnojówką. Tutaj na przykład gnojówki nie mamy, ale nie wiem jak u krów. No też nie, bo yy, przelałem do, te, do tej beczki, do tego zbiornika. Więc możliwe, że jakieś pole sobie nawiozę yy, gnojówką, bo, no bo mamy, mamy możliwość taką, to jest wiadomo oszczędność, a i zapomniałem wyłączyć, to jest wiadomo oszczędność kasy.
No bo jakby nie patrzeć, yy, mniej nawozu pójdzie, mniej kasy stracimy, no. Tak to niestety działa. A mam nadzieję, że się uda ogarnąć to tak, żeby yy, praktycznie już nie tracić pieniędzy. No i teraz tak w sumie powiedziawszy zastanawiam się, co dalej budować w przyszłości. No, przędzalnię mamy, produkcję olejów mamy. Zastanawiam się coraz bardziej nad y, produkcją płatków zbożowych. No bo zup tutaj nie będę chciał robić, bo y, zupy mamy na innej, na tamtej, na tamtej serii i na, na serii z zielonki, na serii z amerykańskiego P G R-u, więc no nie będę chciał robić zup tutaj, no bo też nie ma wszędzie co robić tego samego. Tylko chciałbym właśnie czymś innym się zająć dla odmiany, żeby to yy, ładnie wygląda, fajnie, fajnie działało na każdej serii coś innego. Bo będziemy na pewno, będę na pewno chciał zająć się przetwórstwem yy, jakimś yy, ziemniaków, może byśmy się zajęli po tym sezonie tą trzciną cukrową w końcu. Zobaczymy, no może się uda ogarnąć kasę na to, żeby yy, podziałać sobie z, yy, z, to, z tą trzciną cukrową. No bo niekoniecznie muszę kupić ten kombajn do trzciny cukrowej, choć to by było najbardziej opłacalne dla mnie, no bo yy, wydam raz trzysta pięćdziesiąt tysięcy i to mam dla, dla siebie, a takie pole na przykład wielkości tego, co mamy tam kukurydzę teraz, te czterdzieści dwa chyba? Nie, czterdzieści trzy. czterdzieści trzy czy te pięćdziesiąt jeden tutaj obok <clears throat> by było wystarczające, tylko że też będę chciał po tym sezonie yy, po, po zbiorach połączyć sobie pole pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt i pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt, bo mamy, bo już od dawna mówię o tym i nie mogę się za to zabrać właśnie, więc yy, po tym sezonie bierzemy się za to i zajm-, za-, założymy tutaj ten, te pola dwa, połączymy ze sobą, żeby było jedno wielkie pole. No widzicie, dla-, dlatego właśnie mówię o zmianie ciągnika, no tego siewnika, no bo już pomału, no wol-, coraz wolniej to idzie. No ale nawet te pole i tak jeszcze w miarę idzie, powinniśmy dać radę dzisiaj to zrobić. Ja sobie zrobię jakiś, yy, jakiegoś screena, żeby mieć na miniaturkę. Yy, powinny, powinienem na odcineczku dać radę to ogarnąć, więc będzie dobrze, jeśli się uda. Kurde, troszkę ten, yy, ta, te lusterka migają, nie wiem dlaczego.
Udaje się zawracać, na szczęście na raz, nie muszę cofać ani nic, tylko bo co drugi paska, co drugiego paska robić, więc to jest duży plus. <clears throat> Czekajcie sekundę. Przepraszam was bardzo, no niestety chrypa daje siwe znaki. Mm, no raczej zakupimy te pole, któreś pole, te czterdzieści dwa albo cztery, albo te obok tutaj. No bo ono jest, też pole czterdzieści dwa jest dosyć duże, no i wtedy też mógłbym znowu czterdzieści jeden z czterdzieści dwa połączyć, no i yy, znowu by było duże, ogromne pole, no tylko że wtedy, tak, z tym łączeniem pól jest też ten problem, że wtedy nie będę dawał rady na jednym odcinku yy, ogarniać tego pola. A fajnie jest tak, jak właśnie wjeżdżam na pole na początku odcinka, na koniec odcinka wyjeżdżam. Więc na razie zobaczymy z tamtym łączeniem pól. No tutaj na pewno te pole będę łączył. Bo te na pewno y, czterdzieści osiem będzie szło za niedługo pod zabudowę, bo nie oszukujmy się, te, będę chciał rozwijać tę produkcję. Więc ja będę musiał pomyśleć, jaką produkcję bym chciał stworzyć, jaką chciałbym, co bym chciał produkować. No bo produkcja płatków zbożowych ma to do siebie, że dość dużo yy, czasu zajmuje. I właśnie w tym jest, to jest ten problem. A, no i właśnie, jeszcze możliwe, że w następnym odcinku yy, zrobimy sobie jedną rzecz, czyli wynajmę sobie yy, tą sadzarkę do drzew i chciałbym posadzić gdzieś las. Bo yy, las bardzo długo rośnie, a chciałbym też zająć się tutaj wycinką drzew, jakimś przerobem na wióry czy coś takiego, tak dla odmiany, yy, co jakiś czas coś z drzewem podziałać, więc będę chciał pokombinować tutaj coś. Tylko zastanawiam się, gdzie bym mógł zasadzić ten las. No bo wtedy też muszę jakieś pole poświęcić po prostu pod ten las i no nie oszukujmy się, będzie, to, to będzie dość problematyczne, bo nie mamy tak znowu pól. Więc nie wiem, czy teraz, czy po tym sezonie, jak dokupimy jakieś, po prostu dokupić byśmy musieli jakieś małe pole i, i wtedy byśmy się zajęli jeszcze drzewami. No bo one będą rosły, kurde, z kilka sezonów. No i też właśnie dlatego bym chciał się tym zająć, żeby to y, móc za jakiś czas, za dajmy na to cztery pięć sezonów, móc to ściąć i w końcu y, coś podziałać też z drzewem. No bo tak trzeba myśleć też, ja muszę myśleć też przy, przyszłościowo, żeby działało to, y, żeby mieć urozmaicenie, no bo tak jak trzcina cukrowa czy coś, no to nie jest problem, bo siejesz w tym roku i zbierasz w tym roku, a tak jak y, już y, drewno, no to musimy mieć niestety y, kawał czasu, kawał czasu to zajmuje.
Dobra, zostało nam dwa paski, więc bez problemu damy radę na odcineczku i to mnie cieszy. No powiem wam, że fajnie się tym John Deere'kiem pracuje. Mega jest dopracowany w środku i to mi się podoba. Więc pomyślę sobie poza odcinkiem, gdzie bym mógł posadzić na przykład nawet nie całe pole poświęcić, tylko część pola poświęcić na te, na te drzewa. Yy, no bo też będę chciał coś podziałać, no jakoś jest tych sprzętów yy, z dodatku platy, yy, platynowego. Yy, no jest ich tych sprzętów do, do drewna max, ma, od groma. No i chciałbym się też nimi zająć, żeby to miało ręce i nogi, żeby to, żeby też pokazać wam, bo dawno tego nie było, żeby pokazać wam też yy, ten dodatek. Bo myślałem też nad powrotem do platynowej edycji, yy, ale no nie wiem, czy nie mam na razie miejsca na tę serię. No zobaczymy, może po zielonce, jak zielonkę zakończymy. No bo raczej z zielonki jeszcze już dużo odcinków nie będzie, bo ta, tam jeszcze myślę z dwa trzy sezony max, więc już tak dużo odcinków nie będzie, też dużo będę chciał pracować poza odcinkami tam, więc zobaczymy. No. Dajcie znać, co byście chcieli. Ja myślę, że takie urozmaicenie troszkę by się przydało też. I będę chciał też taką serię typowo na, ostro na modach, taką... Aj, za, za daleko pojechałem. Takie, takie na modach jakieś fajne mody pościągać, jakieś do, żeby pozmieniało się wszystko. Dosłownie gra, żeby, praktycznie grę, żeby zmieniło. No ale to już jest kwestia właśnie, trzeba posiedzieć i pomyśleć, pos-, posiedzieć w tych, w modach i w ogóle, więc no to już jest kwestia na dłuższy okres czasu. No i też będę chciał coś pokombinować z jakąś mapą fajną w polskich klimatach, może nie tak nie polskie klimaty, ale taka, żeby zrobić taką klimatyczną mapę, wybrać klima-, taką mapę z klimatem i do tego dodać sobie jakieś ten, jakieś gospo, gospę zrobić jakąś ładną na start i coś podziałać. No będziemy widzieć, zobaczymy wszystko, więc to jest, to są plany przyszłościowe tak naprawdę. Więc co? To mamy zasiane. Jedziemy sobie na farmę odstawić siewnik. No i w kolejnym odcinku robimy jakieś chyba nawozy, bo dawno, dawno chyba tego nie było. To mi się coś wydaje, że dawno, chwilę nie było już tych nawozów, więc będziemy sobie działać z nawozami. Ja tu wcofam.
Dobra, więc ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał i że pomożecie mi w rozwoju tego kanału. Trzymajcie się, cześć!